Siema, siema, z tej strony KACIPER i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram sobie w Call of Duty. I tak, i w ogóle miałem zmiany w eku przed chwilą, jeszcze tak no, niedawno. O, pre-matcha. To sobie sprawdzę tego. O nie, jednak nie. No, ale ogólnie zmieniłem sobie ek i na razie będę latał z tym, bo on... Ten karabin jest fajny i mogę go po prostu dobrze użyć, bo on jest mega szybko strzelny. No i on jest mega szybko strzelny i mogę sobie go szybko użyć. Dobra, lecimy na typa. Ale teraz... Dzień dobry. Tutaj kolejny. Ej, nie, prawie rozpykałem całą brygadę. No, prawie... Ile ja rozpykałem? Trzech? No, prawie trzech. Trzech albo... Tenek jednak u mnie bardziej preferuje go użyć. Albo wiecie co? Spróbuję jednak ten ek z akaczem. Bo tego z akaczem jeszcze nie próbowałem, a chciałbym. Dobra, ten akacz jak ma celownik? Słaby, dobra. Niestety. A ten akacz nie ma kolimatora, czy co? No, te akacze nie mają kolimatora. Słabo. Bo myślałem, że będzie lepiej z tym kolimatorem. Bo tu nie mam celownika. Bo celuję sobie takim trypeciem. Ej, no co? Nie, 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 nie. Dobra, zmieniam na ten ek. Ten jest jednak lepszy. I w ogóle może w następnym odcinku zrobię sobie takie, co preferuję itp. To by było w sumie nice. O tym przejściu mało osób wie, bardzo mało. Znaczy, ja się jeszcze nie spotkałem z osobą, która by z tego korzystała. Naprawdę. Więc, no git, git. Tak legitnie powiem wam. O, dobra. Znajdziemy kogoś może sobie. Ale widzę, że to jest jednak to przejścia. Wow, nice. Nie spodziewałem się, że mogę zrobić aż taką akcję, że zachodzę trzech typa. To było chamskie. To co ja... Ej, gościu ma ten celownik w akaczu. Wow! Też chcę. Ale nie, jednak bardziej preferuję tą broń. Ona jest zarąbi. Dzień do... I co? I było się koza... Shit! Dobra, 6 killi mi brakuje na drobie. Sorry. Ej, no co jest? Dobra. Lecimy. Nie, bo mi się ekran zmienia ciągle.
Jaki ty z rakietnicy mi wbił. O nie. Wyobrażam, jaki chamski jest granatnik. Uwielbiam to rozwiązanie. Już nie masz granatnika, nie? Typiku? Typiku? Bum!
Target down!
Tak się kończy oszustwo. Już. Gdzie jest granatnikiem? Tu, dobra. Dobity.
Reloading.
W ogóle uwielbiam i preferuję taki ek. Już muszę sobie kilka rzeczy bym dopracować, co prawda.
Sniper eliminated!
Package on standby. Ready to jam enemy UAV. Counter UAV up. They're blind. Be advised, hostile Predator missile inbound.
Nadrobiliśmy? Nie. Mam dużo mniej.
Sniper down!
Snajper na dół.
Changing mag!
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Odwróć się, Kaci. No nie, tak nie dobra.
Predator missile inbound.
Kogoś zabiłem? Nie, dobra, shit. Szlak!
Cover me, reloading! Tango down! Sniper eliminated!
Snajper ściągnięty chyba. Spalo. Jeszcze się z tym skwarkował mnie. No leć, dolecisz ich.
Boom! Headshot!
Jam enemy UAV.
Dobra. Tyle ściągnęłam, ile mogłam.
Sniper!
No jak mogliśmy to przegrać znowu? Nie, bo ostatnią rundę też przegrałem.
Dobra. Ludzie, zagram jeszcze dla was kolejną rundę, bo ta runda była mega krótka. Naprawdę, była mega krótka. Ona trwała 6 minut. Nawet nie, więc będę jeszcze nagrywał dla was jedną rundkę może. I coś tam spróbuję jeszcze dograć wam. No. Ładuj się szybciej. Dobra, przerwę, bo może się długo ładować. Jednak się długo nie ładowało, dobra. Dobra, to tam mam gdzieś. Level up mam. O kurde, mam 30 tier. Dobra, git. Nawet nieźle, że 20 kili, ale mogło być więcej. Tyle wam, ludzie, powiem. I teraz zagram sobie ze sztuczną inteligencją może. Na jakiej mapce? Na... Albo nie, dobra. Nie gramy ze sztuczną. Zagramy sobie jednak na frontline. Na frontline sobie zagramy. Ale na jakiej mapie? Mapie? Już wam mówię, na jakiej mapie. A może sobie zagramy na Nuketown. Dobra. Więc lecimy na Nuketownie. Chyba na Nuketownie nie zauważyłem, ale... Czy kliknąłem Nuketown. Ale... O, jest Nuketown, dobra. Jak ja się cieszę, że wbiłem ten 30 level. Jednak się opłacało. No. Więc mamy 30 level, ale za dużo nam to nie dało, dobra. Lecę z tym ekiem. Już nie będę zmieniał tych eków, bo to niepotrzebne. Dobra. O, jesteśmy z tej strony, tu słabiej mamy, ciężej. To ja lecę, nie, snajpić nie idę, ja lecę ten na blisko z typami. Oni wyjdą tędy i tędy. Oh shit.
Lost the lead.
Muszę jakoś wykombinować. Co to zrobić? Co to zrobić? Dobra, to lecimy. Idę im z...
Reloading. Enemy down!
Shit, ej, ale my znowu przegrywamy. Sorry, że byłem tak cicho, bo się skupiłem, ale... Ten ek po prostu on jest dobry, ten nie dek, ek. Dobra, tak dek, proszę. Dawać za parę jeden gdzieś, czy nie? No kurde.
Hostile hunter killer drone inbound.
O. No.
Reloading!
Ej, w tym samym momencie się zabiliśmy. Ale i tak przegrywam i 10 killami. Halo, co to się dzieje, panie? Że ja gram z takimi nubami. Czy, panie premierze, jak żyć? What żyć?
Hostile Predator missile inbound.
Where żyć? Bum. Biegaj tu. Bum, bitch! No i wybuchli. I nie wybuchli.
Enemy down!
Shit.
Sniper eliminated! Contact with enemy! Target down!
Próbuję to jakoś nadrobić.
Changing back!
Straty u nas, ale nie jest aż takie łatwe. Z tym teamem. Niektórzy są jeszcze jako tako ogarnięci, ale niektórzy w ogóle nie są ogarnięci. Niektórzy nawet nie wiedzą, w to co grają pewnie. Więc słabo. Serio, początkowo typek mnie zabił z najgorszą bronią, no nie najgorszą, ale z jakąś tam bronią. Dziób.
Friendly care package inbound.
Dobra, leci zrzut.
Ready to jam enemy UAV.
Tak.
Counter UAV up.
Enemy contact!
To zaraz. No. To... O, już jest 11 minut, to zostało nam 6 minut meczu, dobra. To jak coś się ciekawego wydarzy, to wam po prostu to odetnę, ale to Ale to jest po prostu... Dobra, przerywam i jak coś będzie się działo ciekawego, to wam po prostu to odetnę. Horda typów po prostu mnie tak jakby... No ale, o, widzieliście, jak to wyglądało, ale dobra. 6 minut nam zostało meczu, ja przerywam. Albo dobra, nie przerywam najwyżej. Najwyżej. Dzień dobry. Jak ja uwielbiam kosić typów, jak przeładowuję broń.
Sniper down!
Target down!
No, dobra, przerywam. Jeszcze ludzie 5 killi im zostało, więc oby nikt z naszych nie zginął. Dobra, już zginął, ale... Z jakim ja teamem gram, dobra.
Target down!
2 kile im zostały do zrobienia. I wtedy wygrają, ale... Oby do tego nie doszło, a zaraz może dojść przeze mnie. No i doszło przeze mnie. Deft. I przegraliśmy. Dobra, więc tak. Final cam kill. To teraz czy skończyć odcinek, czy coś jeszcze wam pokazać? Nie, myślę, że... A, jeszcze jedną rzecz. Ile zobaczyć ile killi, bo i tak nic wam nie pokażę ciekawego. I dołączajcie do klanu. Wszystko z dużych wolfclan.pl. Wszyściutko z dużych, na caps locku. Pół dnia później, dobra, przerywam. Znowu deft. Ale jutro będę miał tego skin.
Priority tasking failure. Return to base.
No, o 20 killi zrobiłem. Mogę więcej, <laughs> ale coś mi nie wychodzi. Chłe, chłe. Dobra. Na szybko jeszcze wam coś... A, pokażę wam ten team. Klan. No to tak jak nic się nie zmieniło, tylko mój level i Wiktora. To. Dobra, więc na tym możemy skończyć odcinek. Żegnam was bardzo serdecznie i